W dzisiejszym odcinku.
Dobriczku, dobriczku, spaliczku w siśniczku. Kiedy dochodziło do bitewki, wydawałoby się, że bitewka jest przy graniczku, ale to nie wszystko. Mniej go. Pozbawiony władzy kraj ma przejebane. Przy prawowitym królu stoi tylko garstka wiernych poddanych. Siudol, tysiąc czterysta trzeci.
Keep firing!
Nie no. To musi być czeski dubbing, hej. Witam, witam. Ale to będzie dojebana gierka. Chyba że się od niej odbijemy, zobaczymy.
We need more! Grab whatever you can and get up top!
What are you doing here? Go and take cover in the keep.
Can't hold out against this onslaught much longer. Go and take cover with the others.
Aha. Kto to schodzi? Czy to nasz Henryk? Nie.
Godwin!
Pójdź na czeskim dubbingu od nowa.
To the battlements! Move!
Father!
Zaraz włączymy czeski dubbing. Okej.
Have you come to anoint us before we die?
We'll get anointed after the battle, Sir Hans.
Panie Janie.
Booze. Get ready!
Boguta, ksiądz. M- mówcie mi, jak ja nie będę kojarzył jakiejś postaci. Poszło! Ale leci z Trebeusza, ty. Zoba to. Uuu.
Take cover!
Krytku się, krytku się. <laughs> Okej, otworzyli bramę. Chyba jesteśmy w ogniu walki, w ogniu bitwy. Wchodzimy do tej gierki.
A rude awakening, eh?
Bierze kuszę. Chciałbym z kuszy strzelać, albo z łuku. Albo z broni palnej, bo podobno też jest. Wydaje mi się, że w to pójdziemy. To Jan Ptaszek był, tak, to był chyba Jan Ptaszek. Okej. Jesteśmy w tym momencie tym księdzem, tak? Dobra, idziemy strzelać z kuszy. Obroń przednie mury. O ty kurwa. O kurwa. Ładuj tą kuszę. Dobra. Bach! Bach! Ej, jest ich dużo. Yy, jep. A może nie w niego mamy. A! Ty, schylił się, widziałeś to? Pomóż obronić bramę na dziedzińcu. No jestem strzelcem, jestem, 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 jestem. Strzelamy. Huh! Dostał, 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 dobrze, chłopaki, kurwa. Dobriczku, dobriczku, spaliczku w sieśniczku. Idź za dowódcą. Suchym czartem. Dobra, mamy... Mamy miecz. <laughs> Idź, suchy czarcie. Walcz, naciśnij, żeby zaatakować, żeby się bronić, przytrzymaj prawy, kiedy możesz się swobodnie rozglądać. Okej. Gdzie mamy iść tu? Nie, tu byliśmy. Tutaj, tak? A! Dopadnij do drabiny, po której wróg się wspina. Oś ty, kurwa. Auś, a! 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 Oś ty! Oś ty! Oś ty! O! Hahaha! Dobrze.
Kiedy dochodziło do bitewki, wydawałoby się, że bitewka jest przy graniczku, ale to nie wszystko. Wow!
A kurwa, kurwa, dostal jsem to.
Nehrab na to. Hlavně se uklidni.
Nie gmeraj. Spokojnie, spokojnie, spokojniczku.
Audentes fortuna, kurva jebat. Ježiši. Měli jsme jenom doručit poselství na trosky.
To jest Janek.
Doufal jsem, že si u toho aspoň trochu zašukám.
Czyli jechali z tym poselstwem cały czas, to jest kontynuacja bezpo- bezpośrednia. Ewa Farna na pewno grała w to. A co z Henrykiem? Gdzie jest Henryk? On przecież też jechał z tym poselstwem.